Nie chcę widzieć ciebie więcej. Ciągle gubię w lesie się bez ciebie. Chciałaś wysłać mnie do parku, ale jestem w lesie. Ty zbierałaś grzyby chwilę. Tylko tyle uzbierałaś przez godziny. Ty byłaś sama w lesie brudnej sukni. Nie znaleźliśmy grzyba już od 2 dni. Teraz trzymasz w swoich dłoniach jakieś kurtki, ale ja nie jestem głupi, grzyby każdy może kupić. W parku ciągle siedziałem sam. Myślałem tylko o grzybach zamiast nas. O tym, jak mam wyzbierać wszystkie grzyby. O tym, jak mam omijać te pokrzywy. Dzisiaj nie wiem, jak mogłem zbierać prawdziwki. Ciągle gubię w lesie się bez ciebie. Chciałaś wysłać mnie do parku, ale jestem w lesie. Ty zbierałaś grzyby chwilę. Tylko tyle uzbierałaś przez godziny. Byłaś w lesie tylko chwilę. Tylko tyle uzbierałaś przez godziny.
Siema, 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 witam wszystkich. Eryk Zakrzewski, siemka, siemka.
Widzowie, recenzja
Ło, multi się puścił, WTF. Kto by się tego spodziewał? Nikt. Nawet ja. Witam wszystkich jeszcze raz. Dużo emotek YouTube'a, mała i duża emotka YouTube'a, fajnie. Mega fajnie, <laughs> spoko, szanuję, doceniam. Chciałem jakąś muzykę puścić, nie? Hity 22. Dajmy to, nie mam pojęcia, co to jest za playlista, zobaczymy. Niech leci, niech leci. Co tam u was, widzowie? Jak wam dzisiaj leci dzionek? Dzisiaj z mikrofonem, WTF.
Gramy sobie dzisiaj na ACMC ogólnie. Cześć, kokscraft lepszy. No dzisiaj uznałem sobie, nie chcę być monotonny, nie? Jakby na Kokscrafcie miałem dużo live'ów z Koksa i chcę wprowadzić jakąś tam powiedzmy różnorodność, nie? Czyli czasem będę robił FS19. Fajnie, mega spoko. A ogólnie zostawcie łapkę, wszyscy, kto są na live aktualnie, zostawcie łapkę. No jak mówiłem, staram się wprowadzać różnorodność, żeby było ciekawiej. I dzisiaj po prostu wybrałem ACMC na przykład. Nie w ten sposób, więc ja mówię, chcę, żeby było różnorodnie, żeby się działo, nie? W ten sposób. Ogólnie zapraszam, tam macie linka do piosenki i do parodii Wanilii, którą stworzyłem z Michałem i z Kacprem, więc możecie ją chętnie sprawdzić, bo jest mega spoko. I jest całkiem taka jakościowa, bym powiedział w sumie. Bedwarski, no Bedwarski są spoko, minigierką ogólnie. Mega fajnie się gra w Bedwars. Ogólnie fajnie, w ogóle czekam na serwer od Genesisa, nie? Bo miał wyjść ten serwer, to nie wiem, kiedy on wyjdzie dokładnie. Nie wiem, nie czytałem jak zbytnio o tym, ten. Może gdybym napisał do Kasperxa, to może on by miał jakieś info. Kasperix się zna, jakby tam z Genesisem ogólnie, ten ma współpracę i on jakby testował ten serwer, jak było bety. Ten. Okej, siemanku, papa. Bo dzisiaj jest ta konferencja, nie? No tak, zapomniałem. No. Ja czekam na serwer Genesisa, mega mnie ciekawi. Jak on tam wyjdzie. No. No zagrałbym na serwerze Genesisa. Jakieś tryby, może jakby miał jakieś fajne takie... Tak na przykład nie ma w Polsce. Na przykład mega mnie boli to, że w Polsce nie ma żadnego TNT Runa czy coś. Bo TNT Run jest mega fajną gierką. Co się dzieje? Czemu tam... A. Okej, mogę go trafić, byczko. Byczku, byczku, no co jest dzisiaj z moim celem? Boże, jest gorzej niż zawsze chyba. No, WTF. Co się stanęło? Nie mam pojęcia. Ale dobra, zniszczyliśmy tam łóżko typowi, więc jest w sumie nie najgorzej, bo prawie go sklepaliśmy, to też nie jesteśmy. Prawie go sklepaliśmy, więc to też nie jest najgorsza sytuacja. Mógł być, nie, totalnie o wiele fatalniej. To jest. Okej, ładnie go sklepaliśmy całkiem, tak mi się wydaje. Ale muszę w końcu ten tekstur dołączyć, dokończyć i ten. Dać krótkie miecze, bo tym długim mieczem... Długi miecz jest mega nieprzyjemny do PvP.
Czemu ja kupiłem nożyce? Niezniszczalne, czyli jak... Jejku. Nie wiem, beznadzieja. Nie wiem, co teraz. To przydałaby się wełna. Ma niebieski, nie mam pojęcia co... Zielony, znaczy się. Właśnie, wełna, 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 o to mi chodziło. Lecimy do zielonych? Tak, nie mam pojęcia, co ja chciałem jakby wytworzyć w tym momencie takim oto zagraniem. Nie wiem, nie wiem. Ja poszedłbym pod jaksy chyba. Wydaje mi się, że to będzie całkiem OP pomysł. Ja musiał sobie ogarnąć trochę więcej wełny. Mam <laughs> pustkę wełnową. Wow, biały chciał lecieć do mnie i chyba spadł, albo jednak nie spadł. Przeleciał, jejku. Nieudany fireball. Nie, byczku, weź. Ogarnij się, byczku, ogarnij się. Czemu to... Nie mogę klepnąć. WTF, co się dzieje? Straciłem łóżko. O, lagi, co się dzieje? To są lagi. Ja mam takie lagi, czy to jest... Nie, to nie są moje, to są lagi z serwera. Idziemy na coś innego. Idziemy na koksa. Poczekajcie. Zmienić tytuł na kokscraft. Okej. Albo to były moje lagi? W sumie? Tego co widzę tutaj, co się dzieje, że mam dalej jakieś tepania dziwne. Nie no, chodzi mi płynnie. Ale dalej nie rozumiem, czemu oni usunęli ten. Voidlessy były genialne. Voidlessy w ogóle tak nagle przestały być używane.
Niestety. Niestety. Była sobie na live, zostawcie łapeczkę wszyscy, co są na live. Mi pokazuje jedną łapkę, nie mam pojęcia, ile na tej łapce jest jakby... Prawdy, ile jest w tej łapce. Co ja byś nie patrzę, aloe zielony. Nie, wybacz mi aloe zielone, ale nie chcę. Nie wiem, czy nie wiem, kim jesteś nawet. Ojejku, jejku. Ja jestem na live, nikt nie pisze. Sadek, saduwa wielka. Fajnie by było, gdyby ktoś... Albo mi się znowu czat zbagował. Kiedyś tak miałem, już czat zbagował. Ale nie, czat działa i nikt nie pisze. Sadek. Serio? Arbuzik, weź, arbuzik, weź to. Nie wiem. Najsensowniejsze wyjście. Padnij w przepaść.
Telling white lies in the dark times. It's harder to tell the truth. Is it working if we're hurting? There's so much you left to lose.
Ogólnie myślę nad nagraniem jakiegoś odcinka, tylko musiałem się jakoś mentalnie do tego przygotować. Do jakiegoś odcinka. A nie wiem, czy mam siłę na taki odcinek. Potem miniaturkę do niego. No to ja musiał potem się zastanowić. I teraz jakby mam świadomość tego, że jak wbiłem 1000 subów, to YouTube będzie mnie promował delikatnie. To widzę to potem. Nie chcę grać za Aloe Zielony. Kim jest Aloe Zielony? Nie mam pojęcia, kim jest Aloe Zielony. Niestety. Ale zapraszamy do znajomych i do party, więc... Ja nie mam pojęcia, kim on jest. I czemu mnie zaprasza. Gdzie? Co się dzieje?
No jak tu się wyskakuje? Ale dobra, mój... Ej, <laughs> jakie głupie. Ej. Mój... Serio mój nieudany T-jump wywalił gościa? <laughs> Jakie głupie. Jakie głupie. A jednocześnie genialne. Teraz nie zwaliłem go? Jak ja go nie zabiję? Co się dzieje? Co się stało? Ja jestem ale zielony? O, siema, ale zielony. Fajnie, fajnie.
Przeceny na urodziny w Media Expert. Na przykład laptop HP Pavilion, procesor AMD Ryzen 5, teraz za jedyne 2899.
Fajnie, fajnie, bo to. Ale nie dodaję do znajomych ani do party, znaczy ten.
Smart TV Philips aż 70 cali, teraz za jedyne 3299, taniej o 700 zł.
Znaczy do party mogę cię dodać, ale nie do znajomych. O, w ten sposób. O. Bo do znajomych jakby nie dodaję, nie? Jakby. I tyle, po prostu, ale możemy zagrać sobie w party, jak chcesz potem nexta. Byczku. Nie no, ja nie wiem, jak się wyskakuje tutaj. Coś mi nie idzie dzisiaj. Wyczucie czasu, a nie mam tego, no, tego czegoś. No totalnie, ja mam wyczucie czasu jakiegokolwiek. Wow, wow. Byczku, co ty? WTF, co ty? Gościu chciał mnie zabudować, co jest grane? WTF. I Crazy. Z niego, jaki crazy, crazy, crazy koleś. Dobra, ale zabiłem go? Mi się zdaje. Tak, <laughs> zabiłem go, ale jajca. I mi już przyszedł morski, serio? Byczku, weź się ogarnij, co ty kombinujesz, byczku, byczku, weź, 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 weź stąd, byczku, weź stąd. Byczku, byczku, jak jajco się stało. Ze dwu na chwilę.
Dobra, już jestem, już jestem, już jestem. I nie mam łóżka. I nie żyję. Słuchaj, Aloes, jesteś tutaj jeszcze, czy nie? Jak chcesz, to mogę cię dodać teraz do party w tym momencie, jak czekam na ten. Tylko napisz dosyć szybko, czy jesteś dalej.
Be without your lying, but baby, I've been trying.
A chyba cię już nie ma, tak mi się wydaje. Jesteś, okej, dobra, czyli... Czekaj, to ja wyjdę i cię dodam do ten. Myślnik, ale zielony po prostu, nie? To miałeś po prostu, nie? Ale zielony. Tak, ale zielony. I ukośnik, party, zaproś, aloes i zielony. Zaprosiłem, przyjmij byczku. To cię dodam. I dołączył, czyli idzie na dwójki. Idziemy na dwójki, klasyczne, wziąłem klasyczne, tak, chyba to było klasyczne, nie? Nie, zostaw łapkę, byczku, zostaw łapkę. Kiedyś piłem aloes, jest smaczny całkiem.
Pretty boy, I thought it when I saw you come be trouble.
A dziwna mapa, taka ciemna, taka ciemna, mroczna, taka, wow.
Driving through a never-ending tunnel. You made me stumble.
Taka tajemnica, czyli tam taką nutkę grozy. No, możesz pokazać.
Calling me up, say you wanna get back, but I'm through. 'Cause I know the truth.
Zobaczymy. Patrzmy, patrzmy na to. Się kameruje. Pa, to się kameruje, to się kameruje. Pa, pa, pa. Wow, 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 wow. Ale akcja, ale akcja, widzę. Gdzie? Ale akcja, ale akcja, to się kameruje. WTF, co, jakieś szalone akcje. Ile masz lat? Ile masz, jakieś dziwne akcje, ile masz lat? 17. <laughs> Tego nikt się nie spodziewał. Czaję, czaję. Ja w ogóle myślę, planuję sobie kupić nową myszkę. Ale jakoś nie mogę się zdecydować.
Tak, nie doleciałem, niestety. Całych sił będę u ciebie bił. Tańcula. Było fucking? To było przekleństwo. Chyba, że jeśli usłyszałem, to było chyba fucking powiedziane. Przekleństwo, WTE, widzowie. W piosence I'm Blue przeklinają? Ej, w ogóle to było zabawne. Ta piosenka, co teraz jest, nie? Co teraz leci na Spotify u mnie. Ona wyszła po tej akcji, raczej no po tej akcji, jakby no z Multim, ten, co miał ten lat dramę. I ogólnie ona wyszła chyba też po... Ona wyszła po tym. No jak się nazywa? No, come on, ona wyszła po tej. Co się dzieje dzisiaj z moim wyskokiem? Dzisiaj skakać nie potrafię w ogóle, co jest grane? Żadnych akrobacji. Ja umiałem TNT jumpy, fireball jumpy. Co się dzisiaj dzieje z moim, nie wiem, klikiem, co się dzieje? Na blok wskoczyć. Jakieś dziwne akcje się odwalają. HH 17. Jakieś S tutaj widzę. To było najgorsze, co mogło się stać. Co się stało? Nie wiem. To nie chcę mi się dzisiaj live'a robić, jestem zmęczony na live'a za bardzo.